Witam Was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol i postanowiłem, że będę po raz... Yy, nadal jestem Rocan Pol i postanowiłem, że będę nagrywał tym razem filmiki już z kamerką. Yy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeżeli Wam się nie będę podobał, to możecie zawsze tam przytrzymać ręką ekran albo wyłączyć film czy coś. Nakleić plaster albo rozwalić monitor, wyłączyć film. Możliwości są różne. Pojawiły się już sześćdziesiąt cztery subskrypcje, subskrypcje, co y, uważam, że to jest całkiem niezły wynik, tym bardziej biorąc pod uwagę to, że nie nagrywam już jakieś trzy miesiące chyba, albo cztery. Y, w sumie wszystkie subskrypcje pojawiły się przez jeden film, darmowe programy do nagrywania y, i montowania pro-, filmów. W sumie teraz mam mnóstwo, dużo innych pomysłów i postaram się Wam je przedstawić w filmikach, w poradnikach i w tego typu rzeczach. Mam nadzieję, mam nadzieję, że Wam się spodoba. No, tak jak mówiłem, e, moje filmiki, które będą teraz, te gameplaye, let's play i tak dalej, wszystkie będą z moją twarzą. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli nie, zawsze możecie wyrzucić monitor albo coś. No. To było na tyle. Jestem Rocan Pol. Żegnam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia. W, w każdym bądź razie wracam i, i z powrotem będę nagrywał. To tyle.